Witam bardzo serdecznie. Nazywam się Andrzej Świech i jestem właścicielem tego kanału, jak również twórcą i właścicielem strony ultrasamouk kropka p l. Dziś, co prawda nie niedziela, tym niemniej jestem spóźniony o jeden ultrasamoukowy przegląd prasowy, tak więc pozwalam sobie dzisiaj udostępnić szósty odcinek moich wiadomości. Serdecznie zapraszam do oglądania. Projekt Gutenberg ma pięćdziesiąt lat, donosi P C Format. Pierwszy dokument znajdujący się w cyfrowej bibliotece pojawił się czwartego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku. Była to zresztą amerykańska Deklaracja Niepodległości, umieszczona na serwerze przez Michaela Sternharta celem udostępnienia znajomym. Tak rozpoczął się największy chyba dotąd projekt udostępniania darmowych e-booków. Prawa do nich albo wygasły, albo też nigdy nie istniały. Jest on zresztą kontynuowany do dziś. Biblioteka zawiera w sobie sześćdziesiąt tysięcy pozycji dostępnych do pobrania dla każdego bez specjalnej rejestracji. Gratuluję i dopinguję, bo popularyzacja literatury zawsze w cenie. Dla moich czytelników, fanów fantastyki, specjalny link do dzieł tego gatunku znajdziecie na moim blogu. Zapraszam. Znaleziono dziurę w bezpieczeństwie portalu onet kropka p l. Można przeczytać na łamach zaufanej trzeciej strony. Niebezpieczeństwo związane jest z możliwością robienia kopii zapasowej. Przy użyciu specjalnego żądania można bowiem było uzyskać dostęp do tak zwanego kubełka, gdzie nawet ktoś, powiedzmy nie bardzo doświadczony, mógł zidentyfikować bezpośredni link do t-, pobrania plików zip zawierających dane innych użytkowników, takie jak poczta, skrzynka pocztowa, kontakty. Onet usunął błąd, lecz nie jest to koniec wpadek w tym tygodniu. Wyciek danych nastąpił w A dwa Mobile, o czym poinformował chip kropka p l, czy Now Mobile, o czym donosiła nawet telewizja T V N dwadzieścia cztery. Ostatnie dni przyniosły kolejną informację o ataku na amerykański T-Mobile, jak można było przeczytać na Spider's Web. Jest coraz mniej bezpiecznie, tym bardziej, myślę, po tym, o czym opowiem Wam za chwilę.
ProtonMail jest płatnym serwisem pocztowym uznawanym za jeden z najbezpieczniejszych do tej pory i to nie tylko dlatego, że znajduje się w Szwajcarii. Sekurak kropka p l, znany serwis z dziedziny cybersecurity, przedstawił raport z testów penetracyjnych przeprowadzonych dla tegoż właśnie serwisu, czyli ProtonMail, opublikowany za ich zgodą przez firmę Securitum. Co ciekawe, wspomniana firma Securitum w ten sposób rekrutuje chętnych do pracy. Link do ogłoszenia znajduje się na moim blogu. Polecam szczególnie pracodawcom, gdyż firma Securitum mnie zachęciła do spróbowania. Za sześćdziesiąt dolarów można kupić zablokowanie dowolnego konta na Instagramie, informuje serwis vice kropka com. Zjawisko doczekało się nawet nazwy Ban as a Service, jak popularne typy usług chmurowych I A S, P A S, S A A S. Niestety, wydźwięk artykułu, jak również fakt, że Instagram należy do Facebooka, pozwala sądzić, że handlowanie tego typu praktykami nie jest w żaden sposób odosobnione. Wystarczy wspomnieć aferę dotyczącą handlu opiniami na, w serwisie, sklepie Amazon czy w serwisie Google. Zatem, czy wciąż warto być dobrym gościem, bo zbyt wielu jest złych, jak przekonuje ojciec Jesse Custera, bohatera Kaznodziei? Bądźmy romantyczni. I tak. Moim pierwszym komputerem była Amiga sześćset. Dla tych, których, którzy pamiętają te czasy, pojawił się nowy, stary sprzęt Amiga pięćset Mini, o czym można przeczytać na stronie serwisu what's next kropka p l. Sprzęt z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku, służący przede wszystkim do grania, doczekał się liftingu i nadal będzie służyć temu samemu celowi. Zagrać będzie można w rozdzielczości siedemset dwudziestu pikseli z odświeżaniem pięćdziesiąt herców. Współczesnych graczy uśmiechających się teraz z politowaniem pragnę poinformować, że granie w takie tytuły jak Another World czy Speedball dwa, Brutal Deluxe bez tamtego klimatu to grzech niewybaczalny. Spróbujcie żużla. Koniecznie w grupie, koniecznie na jednej klawiaturze i wtedy porozmawiamy. Ja wciąż, wciąż mam komputer, gdzie to działa i chętnym udostępnię plik.
Bardzo ciekawy artykuł znalazłem na VentureBeat dotyczący wpływu sztucznej inteligencji na pracę w przyszłości. Tym bardziej wart jest przeczytania, że prawie dwie trzecie decydentów w przedsiębiorstwach martwi się o bezpieczeństwo, gdyż na przykład uczenie maszynowe staje się coraz powszechniejsze. Dzieje się tak, gdyż ci, którzy się tego obawiają, skupiają się przede wszystkim na zagrożeniu, jakim jest zastępowanie pracowników, zupełnie pomijając fakt, że takie modele trzeba w jakiś sposób przyuczyć do zawodu, a tym nie muszą się już zajmować jak swego czasu jedynie naukowcy w okularach, jak denka od butelek od Pepsi. Jako że artykuł nie jest nudnym naukowym opracowaniem dla geeków, pozwalam sobie polecić link. Oczywiście znajdziecie na moim blogu. Jak informuje serwis antyweb kropka p l, Tinder, czyli popularny serwis randkowy, wzbogacił się o zdjęcia kotów i szczeniaków. Za wszystkim stoi, stoi niemieckie schronisko The Munich Animal Welfare Association, w ten niecodzienny sposób informując o zwierzakach do adopcji. piętnaście profesjonalnych zdjęć spowodowało niejakie zamieszanie w serwisie, bynajmniej nie powodując narzekania zarówno ze strony korzystających z aplikacji, jak i właścicieli. Taki pełen nadziei akcent na koniec. To już wszystko na dziś. Mam nadzieję, tradycyjnie, że czasu spędzonego na oglądaniu tego, tych krótkich wiadomości nie uznacie za kompletnie stracone, a być może nawet pożyteczne. Zachęcam oczywiście do kontaktu, czy to przez e-mail andrzej małpa ultrasamouk kropka p l, czy też przez, e, ko-, komentarze tutaj na kanale YouTube, bądź komentarze na blogu, ewentualnie wiadomości na Facebooku czy Instagramie. Dziękuję raz jeszcze i życzę wszystkiego dobrego w tym tygodniu. Zapraszam do oglądania następnego odcinka i to wszystko. Do zobaczenia. Trzymajcie się.